Znasz to uczucie, kiedy zaczynasz coś mówić, a ktoś nagle ci zaczyna wchodzić w słowo i nie daje ci dokończyć tego, co chciałeś powiedzieć?
Znasz to uczucie, kiedy zaczynasz coś mówić, a ktoś nagle ci zaczyna wchodzić w słowo i nie daje
Daje ci dokończyć tego, co chciałeś powiedzieć? No ja znam to bardzo dobrze. Zresztą samemu mi się tak zdarzyło nawet robić. Jest to bardzo frustrujące, a czasem nawet może nam odebrać pewność siebie. Dziś jako psycholog pokażę Ci, co możesz zrobić w takiej sytuacji, żeby ktoś przestał Ci przerywać. Zapraszam na odcinek. Zacznijmy od tego, żeby lepiej zrozumieć, dlaczego w ogóle ludzie przerywają innym ludziom. Jakie mogą być psychologiczne powody i wyjaśnienie tego, dlaczego inni to robią. Przede wszystkim brak świadomości takiej społecznej i tego, jak się ktoś może czuć, czy co wypada, co nie, że czy to jest odpowiednie w tej sytuacji. Wiele osób po prostu nie zauważa, że weszło ci w słowo, bo na przykład za bardzo skupiło się na tym, że sama chciałaby coś ta osoba powiedzieć. Więc robi to z nieuwagi. No drugim z powodów, dlaczego ktoś może to robić, jest chęć zdominowania i rywalizowania. No bardzo często jest to charakterystyczny mechanizm u osób narcystycznych. Więc czasem jest to mechanizm kontroli, czy chęci bycia usłyszanym, przekrzyczanym, przekrzyczania, przekrzyczania kogoś, bycia jako pierwszy w dyskusji czy w grupie ludzi. Innych z powodów, których można to wyjaśnić, jest impulsywność wzmożona u danej osoby. To na przykład może być dobrze widoczne u osoby z borderline, ale nie tylko. Więc u niektórych to wynika z trudnością w, w kontekście regulowania swoich emocji, więc nie możemy wytrzymać tego napięcia czy tych swoich emocji podczas rozmowy i musimy to już z siebie wydobyć, bo nie jesteśmy w stanie podtrzymać, wytrzymać tego z emocji, żeby nie powiedzieć. Więc jest to taka chęć wyrzucenia z siebie natychmiastowej myśli, bo nie mogę aż wytrzymać. Innym z powodów jest A D H D. Osoby z A D H D mogą często przerywać innym, bo trudno jest im czekać na swoją kolej, bo mają bardzo szybki tok myślenia, nad którym nie są w stanie zapanować. Zaczynają się obawiać, że zapomną to, co mają do powiedzenia, jeśli nie wypowiedzą tego od razu. I to nie wynika z ich braku wychowania, czy z chamstwa, czy z chęci dominacji, czy braku empatii, tylko z ich trudnością w postaci hamowania impulsów. Jednym z powodów są, jest spektrum autyzmu. Z racji tego, że osoby ze spektrum autyzmu często mają tak zwaną niską teorię umysłu, czyli ciężko jest im się wczuć w cudzy punkt widzenia, dlatego że wydaje mi się, że to, co oni myślą, jest tym, co inni myślą. Mogą też przerywać, ponieważ in, inaczej odczytują dynamikę rozmowy, są bardziej skupieni na tym, co oni chcą powiedzieć. Nie zawsze wyczuwają subtelnych komunikatów społecznych, tak zwanych pauz, że ktoś ma, ma teraz chwilę, żeby się zastanowić, bo mają problemy z czytaniem na przykład komunikacji niewerbalnej, czy nie są w stanie wyczytać z twarzy drugiej osoby, że na przykład ona chce coś teraz powiedzieć, bo to wynika właśnie ze spektrum. Albo też zaczynają się obawiać, że stracą wątek, a bardzo chcieliby coś już powiedzieć, więc zaczynają mówić. No i innym z powodów może być też ogólnorozumiany niski poziom empatii, czy takie egocentryczne skupienie się na sobie, co oczywiście może być charakterystyczne u wielu osób, no najbardziej chyba widoczne u osób narcystycznych, ale nie tylko, bo niektórzy po prostu często nie zauważają też reakcji innych osób, bo tak bardzo są właśnie skupieni na sobie, albo po prostu nie dbają o przestrzeń w rozmowie, bo chcą się skupić tylko na tym, co oni mają do powiedzenia. No dobra, no to zrozumieliśmy sobie możliwe przyczyny. Jak masz jeszcze jakieś możliwe, napisz w komentarzu, chętnie przeczytam, co jeszcze według Ciebie może być przyczyną.
A teraz skupmy się na praktyce. Co możesz w praktyce zrobić, jeśli ktoś ci przerywa?
Let's fucking move!
Sposób numer pierwszy. Kontynuuj spokojnie swoją wypowiedź. Jeśli ktoś zaczyna ci przerywać, ignoruj to, że ci przerywa i kontynuuj tak, jakby nigdy nic, jakby się nic nie stało, gdyby on po prostu nic nie miał ci do powiedzenia, tylko kontynuuj tak, jak zacząłeś, tak skończ. To będzie wzmacniać twoją pozycję. Być może druga osoba zorientuje się, że ci przerwała i nie powinna, jak zobaczy, że nie przerywasz i zatrzyma się sama w trakcie. Taka reakcja, gdzie kontynuujesz i nie dajesz sobie przerwać, sprawia też wrażenie, że jesteś osobą bardziej opanowaną niż ta, która ci przerywa, więc bardzo prawdopodobne, że ta osoba, która zaczęła ci przerywać, się opamięta. Drugi sposób, zwróć uwagę tej osoby po imieniu. To jest bardzo ważne, żeby zwrócić się do tej osoby po imieniu. Możesz na przykład powiedzieć: Michał, pozwól, że dokończę tylko to, co chciałem powiedzieć. Użycie imienia zatrzymuje uwagę tej osoby i nadaje twojej wypowiedzi większą wagę. W trzeci sposób, opisz, co się dzieje, więc zamiast oceniać drugą osobę, opisz jej zachowanie, które, które się tutaj odbywa. Więc na przykład możesz powiedzieć: zauważam, że wchodzisz mi co chwilę w słowo, chcę dokończyć swoje zdanie i chętnie potem, jak to już dokończę, cię wysłucham. Sposób numer czwarty, który dobrze się sprawdza w grupach, jeśli jesteście w jakimś towarzystwie, czyli stawianie granic w grupie. Więc jeśli coś zacząłeś mówić i ludzie zaczęli już rozmawiać na inne tematy, zaczęli ci przerywać, powiedz nagle: chciałbym wrócić do swojej myśli, zanim przejdziemy dalej. To daje jasny sygnał grupie, że twoja wypowiedź jest ważna. Sposób numer piąty, <laughs> chyba mój ulubiony, o którym często wspominam w swoich filmach, to jest taka technika z terapii schematów, empatyczna konfrontacja, która łączy elementy empatii ze wspomnianą konfrontacją. Dlaczego jest to skuteczny sposób? Dlatego, że jeśli często konfrontujemy osoby z ich zachowaniami, ale nie ma w tym empatycznego komunikatu, to osoby mogą się często usztywnić i zacząć, nie wiem, zacząć walczyć czy bronić się w jakiś sposób od nas, albo zaprzeczać temu, że tak jest, że to, to co mają do powiedzenia, jest nagle ważniejsze. Jeśli natomiast będziemy tylko empatyczni, ale nie skonfrontujemy osoby z danym zachowaniem, no to ta druga osoba, nie, no mówiąc wprost, nie przestanie nam przerywać albo nie będzie miała okazji do refleksji też nad swoim zachowaniem. Dlatego łączymy jedno z drugim. Jakby to miało w praktyce wyglądać? Widzę, że chcesz teraz coś powiedzieć na ten temat i na pewno to, co chcesz powiedzieć, jest bardzo istotne i chętnie o tym usłyszę. Ale pozwól mi najpierw, proszę, dokończyć to, co chciałem powiedzieć, bo za chwilę sam zapomnę, co chciałem powiedzieć, jak tego nie dokończę. Za sekundę oddam Ci głos. I sposób szósty, taki z gwiazdką, jeśli chciałbyś wesprzeć swoją koleżankę lub kolegę, kiedy ktoś jej przerwał, na przykład w grupie, możesz powiedzieć wtedy tak. Jak mówiła Kasia, i teraz powtarzasz jej myśl to, co ona mówiła, czy jej wypowiedź, czy odzwierciedlasz jej wypowiedź na przykład poprzez parafrazę, czy na przykład jeśli Kasia mówiła, że y, chciałaby zorganizować wyjazd w góry, to mówisz wtedy tak. Tak jak mówiła przed chwilą Kasia, to, że chcielibyśmy zorganizować ten wyjazd na Sylwestra w góry, proponuję teraz, żeby Kasia dokończyła, bo to wydaje się ciekawe. I oddajesz jej głos. Jakie są korzyści z tego, że zaczniemy w ten sposób stawiać granice, czy być asertywnym? No przede wszystkim takie reakcje sprawiają, że odzyskujesz poczucie sprawczości, pewności siebie i poczucia własnej wartości.
Drugi powód, ludzie zaczynają cię szanować, bo jeśli ty jesteś asertywny wobec innych ludzi, no to nabierasz, inni ludzie nabierają do ciebie większego szacunku. Wzbudzasz po prostu większy szacunek otoczenia. Zyskujesz większą kontrolę nad, nad rozmową, szczególnie taką, która nie jest równa, czy w jakiś sposób zaburzona, i unikasz poczucia bezsilności i czucia się ze sobą źle. I paradoksalnie, wbrew opiniom wielu osób, taki rodzaj asertywności służy do zapobiegnięcia konfliktom, a nie ich wzbudzenia. Oczywiście, że istnieje ryzyko, że ktoś się odpali nawet jak będziesz w taki sposób życzliwy, ale zawsze jest takie ryzyko, nawet wtedy, kiedy nie będziesz asertywnym, ale sposób pod tytułem nie będę się odzywał i schowam głowę w piasek, czy będę unikał odzywania się, pozwolę komuś przerywać, nie jest dobrym sposobem na to, żeby ktoś przeprowadzał z nami rozmowę. Więc nawet jeśli istnieje ryzyko, że komuś się to nie spodoba, że go empatycznie skonfrontujesz, to wciąż uważam, że e, warto to robić ze względu na to, chociażby szacunek do samego siebie. No i pamiętaj, że przerywanie zdarza się każdemu. Mi też się zdarza przerywać czasem, nawet, nawet czasem, nawet czasem jak rozmawiam ze swoimi pacjentami, to pewnie moi pacjenci by przyznali mi rację, że pewnie zdarzyło mi się nieraz im przerwać w trakcie wypowiedzi, bo jesteśmy tylko ludźmi. I to nie oznacza od razu, że każdy z nas jest w jakiś sposób zaburzony, narcystyczny czy coś innego, bo każdemu z nas się to może zdarzyć, bo każdy z nas pod wpływem emocji może po prostu coś takiego zrobić. Ważne jest natomiast, żeby mieć taką refleksję nad tym, szczególnie jeśli ktoś nam daje sygnał lub się zorientowaliśmy, żeby wziąć głęboki wdech i dać komuś dokończyć, bo to, co ktoś ma do powiedzenia, jest równie ważne jak to, co my chcemy sami powiedzieć, szczególnie jeśli ktoś zaczął tą wypowiedź. A jak reagować na tego typu yy, yy, właśnie przerywania? Przede wszystkim asertywnie, spokojnie, z szacunkiem, ale stanowczo, stosując te rady, które Ci tutaj przedstawiłem w tym filmie. A co jeśli to wszystko nie działa? Zawsze masz prawo do tego, żeby zrezygnować z, tą, z tej rozmowy, bo nikt nie każe Ci być posłusznym i słuchać tylko, co ta druga osoba ma do powiedzenia, jeśli ta osoba nie jest otwarta na to, żeby usłyszeć, co ty masz do powiedzenia. Nie musisz uczestniczyć w takiej rozmowie, zawsze możesz z niej zrezygnować. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, jeśli chcesz usłyszeć i dowiedzieć się więcej porad tego typu lub innych. Zostaw lajka i komentarz, to pomaga mi rozwijać ten kanał i cieszę się, że tu jesteś. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.